Wydawało się, że kiedy Gregorowicz nie będzie już pełnić funkcji przewodniczącego, to obrady staną się spokojniejsze. Tak też było przez dwie ostatnie sesje. Powód był prosty. Na owych posiedzeniach nie pojawił się Gregorowicz. Wszystko zmieniło się podczas ostatnich obrad. Na sesję postanowił przyjść niechciany przewodniczący i zaczęło się. Każdy z nas pamięta niewybredne komentarze wobec radnej Ewy Grabek, czy postępowanie na sesjach wobec innych kobiet czy innych radnych. Podczas ostatniej sesji Gregorowicz znowu zabłysnął, choć owe błyśnięcie spotkało się z ostrą krytyką radnego Tomasiaka.
Miesiąc temu o czymś żeście zapomnieli. Tak żeście się śpieszyli do tego korytka, że zapomnieliście złożyć rezygnację. Dziękuję.
Ja powiem w ten sposób, że troszkę jestem zdziwiony wypowiedzią pana Gregorowicza, który powiedział, że ktoś się tak mocno pchał do tego korytka. Ja nie widzę, żeby przy stole prezydialnym siedziała jakaś świnka albo siedział jakiś inny warchlaczek i prosiłbym, żeby nie nazywać prezydium Rady jako korytko. Dziękuję bardzo.
Oburzenie Tomasiaka zapewne wielu z nas uzna za uzasadnione, zgodnie z definicją w Wikipedii. Koryto. Podłużne naczynie gospodarskie służące do podawania pożywienia i wody zwierzętom gospodarskim. Najczęściej używane do karmienia zwierząt żyjących stadnie, szczególnie trzody chlewnej, stosowane także jako zbiornik wody do pojenia.
Podczas ostatniej sesji nie krył pan oburzenia porównaniem funkcji przewodniczącego Rady do korytka.
Tak, ponieważ uważam, że to jest niegodne. Takie zachowywanie się jest dla mnie zadziwiające. Jak w ogóle można używać takich porównań? Jak w ogóle można używać takich słów? Jak w ogóle można w ten sposób się zachować? To jest po prostu skandaliczne. To jest naprawdę, nie mieści się w żadnych normach tego typu porównania. No ale może ja mam inne normy. Może pan Gregorowicz uważa, że to jest śmieszne, dowcipne, może jest bardzo rubaszny w chwili, kiedy tego typu rzeczy robi, może po prostu realizuje pewne swoje założenia na swoje własne postrzeganie samego siebie. No ale jeżeli ktoś porównuje coś takiego, funkcję prezydium do korytka, to zastanawiam się, czy czasem pan Grzegorz Gregorowicz no nie mówił sam o sobie, nie wiem tego. No ale skoro on porównuje pełnienie funkcji przewodniczącego, ubieganie się o funkcję przewodniczącego, zabieganie o to, żeby się dostać do korytka, to co mam przez to, że rozumieć, że co przez 3 lata kto siedział na funkcji przewodniczącego, skoro to było korytko? Naprawdę, to jest niesmaczne.
Gregorowicz właśnie przez 3 lata pełnił funkcję przewodniczącego. No, czy zatem można uznać, że wypowiedź Gregorowicza była samokrytyką?
Mam taką nadzieję, że to była samokrytyka, że to nie było wypowiadanie i porównywanie kogoś innego do kogo? Do świneczki, do warchlaczka, do czegokolwiek innego, no bo byłoby to wysoce naprawdę niesmaczne. Natomiast no, jeżeli była to samokrytyka i ktoś sam uważa, że siedział przy tym korytku, no to to już jego sprawa, to jeżeli on sam o sobie tak mówi, to jest pół biedy. Natomiast gorzej, jeżeli ubliża, podkreślam, nowemu przewodniczącemu Rady Miasta, bo no jest to zachowanie, jeszcze raz podkreślę, poniżej krytyki.
Korytka, jak dobrze wiemy, znajdowały się w chlewiskach. Jak zatem należy rozumieć wypowiedź Gregorowicza, idąc jego tokiem rozumowania? No to czym zatem jest nasz urząd?
No tak, no jeżeli korytka znajdowały się w chlewikach, no to w takim wypadku, no czymże jest ten ratusz? No mam nadzieję, że nie posunie się do takich daleko idących porównań za chwilę, no bo już to, co się działo na ostatniej sesji, to przyznam się, że ja otwierałem usta ze zdziwienia, kiedy okazywało się, że to, co jego koledzy zaproponowali z chociażby Klubu Wspólnych Lubartów, jest również przez niego krytykowane, więc widać, że się dzieje pewna rzecz. No oby się nie okazało za chwilę, że padną różnego rodzaju ciekawe porównania z ust pana Gregorowicza do tego, co dzieje się w ratuszu. Ja przyznam się szczerze, uważam, że to jest błędna polityka pana Paśnika, która została przeprowadzona. Jest mnóstwo błędów. Zostali zatrudnieni ludzie bardziej po kluczu partyjnym niż po ich fachowości. To widzimy wszyscy, jak wylądowało tutaj dużo ludzi powiązanych z PSL-em. Natomiast no, w życiu bym sobie nie pozwolił na to, żeby powiedzieć na to, że to jest chlewik. No ale skoro korytka, skoro ktoś ma tego typu porównania, no to też jeszcze raz mówię, to są słowa pana Gregorowicza. To on bierze za nie odpowiedzialność. Ja mimo, że tych ludzi uważam, że naprawdę zaraz po wyborach należy mocno przewietrzyć te korytarze w Urzędzie Miasta, to w życiu bym nie porównał ratusza do chlewika.
Tomasiak wspomniał o popisach Gregorowicza z poprzednich lat. Zerknijmy, jak zachowywał się wówczas Gregorowicz.
Zacznijmy od tego, jak potraktował jeszcze przewodniczący Rady Miasta pracowników MOPS.
Zgłaszamy stanowczy protest wobec pańskiej wypowiedzi. Nie wyrażamy zgody na słowa, które padły na sesji Rady Miasta wobec nas i naszej instytucji. To fragment listu, jaki skierowali do Grzegorza Gregorowicza pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. To już kolejni mieszkańcy Lubartowa, którzy protestują przeciwko temu, co czyni na sesji nowy przewodniczący. Sam Gregorowicz nie widzi niczego niestosownego we własnej wypowiedzi. Co powiedział oraz czy faktycznie nie ma za co przepraszać, o tym w naszym materiale.
Nie minął jeszcze rok, jak Gregorowicz wskoczył na stołek przewodniczącego Rady Miasta, usuwając z niego Jacka Tomasiaka, a zdążył już obrazić kilka osób. Mówiliśmy o tym już kilkukrotnie i do owych popisów odniesiemy się w drugiej części materiału. Dlaczego? Bo podczas ostatniej sesji Gregorowicz po raz kolejny użył słów, które wywołały ostry sprzeciw pracowników MOPS-u.
Dyskusyjne jest na przykład
Cała atmosfera wokół MOPS-u, ona nie jest za dobra. No powiem tak, nie jest za dobra, jeśli chodzi o zrozumienie, szacunek do waszej pracy. Są głosy na mieście, które czasami podważają, stawiają pod znakiem zapytania sens tych wydatków. Polityka kadrowa, zatrudnieniowa często jest taka, co słyszymy między sobą, że niektórych ludzi tam się przesuwało za karę, że niektórzy zatrudnieni w MOPS-ie no, korzystają często z zwolnień lekarskich. Zaznaczam, nie mówię tu o naruszeniu danych osobowych, nie chcę tutaj być oskarżony, że wchodzę nie w swoje jakby poletko, ale z drugiej strony, jeśli chcemy, żeby ta pomoc była sprawna, trafiała do właściwych ludzi i pomagała im, to też chciałbym się przekonać, chciałbym, żeby pani mnie uspokoiła, czy ludzie, którzy tą pomoc przekazują, też są sprawni. Czyli, że oni tam są, jest zgrana paczka, energiczna, przygotowana zawodowo, gotowa do niesienia tej pomocy, czy czasem, czy jednak są tam ludzie, którzy trafiają na przykład w formie zdegradowani w urzędzie miejskim i trafili do MOPS-u i tam doczekują do emerytury albo być może takie sytuacje są, nie chcę tutaj wymieniać nazwisk, bo nie o to chodzi, ale mam wrażenie, że my pomoc społeczną traktujemy trochę po macoszemu.
Gregorowicz swoich słów użył w punkcie dotyczącym sprawozdania z działalności MOPS-u, czyli na temat, który nie był przedmiotem obrad. Jego wypowiedź spotkała się z ostrą reakcją tych, pod adresem których kreślił swoje opinie, czyli pracowników MOPS. Ci ostatni tydzień po wypowiedzi przewodniczącego Rady Miasta skierowali na ręce autora wypowiedzi, ale także wszystkich radnych list. List wpływa do urzędu 10 lipca, jednak dokument nie trafia do adresatów, czyli radnych. O tym, że pracownicy MOPS-u wysłali do radnych list, dowiaduje się Jacek Tomasiak 30 lipca, a więc 3 tygodnie od daty wpłynięcia listu, m.in. do Tomasiaka. Ten ostatni pojawia się w urzędzie i żąda wydania jego korespondencji. Pracownicy wydają Tomasiakowi list. Zerknijmy, co takiego jest w nim zawarte, że nie przekazano adresatowi listu.
Zgłaszamy stanowczy sprzeciw wobec pańskiej wypowiedzi, która została wyartykułowana podczas sesji Rady Miasta w dniu 30 czerwca 2020 roku.
Zaczynają swój list pracownicy MOPS.
W naszym przekonaniu wypowiedzi pana podczas ostatniej sesji Rady Miasta Lubartów, jak i poprzednich sesji sugerują, że w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej Lubartów dzieją się niepokojące sprawy, które powinny zostać poddane bacznej analizie radnych miejskich. Jako radny wybrany głosami mieszkańców miasta Lubartów powinien mieć pan świadomość, że słowa wypowiadane na tak ważnym, oficjalnym spotkaniu odbijają się echem w społeczności lokalnej i budują zaufanie do instytucji lub je podważają. Stwierdził pan, że dyskusyjna jest cała atmosfera wokół MOPS-u, jeśli chodzi o zrozumienie, szacunek do waszej pracy. Uważamy, że operowanie takimi słowami jest bardzo sugestywne. Ludzie, słysząc słowa wypowiedziane przez przewodniczącego Rady Miasta, nie weryfikują informacji, ale traktują je jako wiarygodną, sprawdzoną wypowiedź.
Zatem co z szacunkiem dla nas, pracowników MOPS oraz naszej pracy? W naszym przekonaniu przewodniczący Rady Miasta powinien przekazywać treści sprawdzone, mające swoje uzasadnienie w faktach, a nie w opiniach wypowiadanych na gruncie prywatnym. Jednocześnie nasuwa się nam pytanie, kto i na ile pomaga nam w uzyskaniu społecznego szacunku, zrozumieniu charakteru pracy, uznaniu i docenieniu dla wykonywanej pracy? Czy ktoś chce i próbuje poznać charakter pracy w pomocy społecznej? Nie kryjemy, że słowa, które pan wypowiedział w trakcie sesji Rady Miasta Lubartów, wywołały wśród nas, pracowników MOPS, silne emocje i dlatego pragniemy odnieść się do niektórych z nich. Dotykają nas pana stwierdzenia, czy ludzie, którzy tę pomoc przekazują, też są sprawni, czyli że oni tam są, jest zgrana paczka, energiczna, przygotowana zawodowo, gotowa do niesienia tej pomocy, czy czasem jednak są tam ludzie, którzy trafiają na przykład w formie zdegradowani w Urzędzie Miejskim i trafili do MOPS-u i tam czekają do emerytury. Zaznaczamy, że trzon kadry MOPS w Lubartowie przez wiele lat tworzyli pracownicy socjalni wraz z zespołem administracyjnym. Wśród nas są pracownicy z długoletnim stażem pracy, konkretnie w tutejszym ośrodku. Pytaniem retorycznym odpowiemy, czy byłoby możliwe osiągnięcie 10, 20, a nawet 30-letniego stażu pracy, wielogodzinnego, codziennego przebywania ze sobą, gdyby nie było pomiędzy nami sympatii, gdybyśmy się nie szanowali? Czy byłoby możliwe realizowanie z sukcesem tylu projektów socjalnych i wszelkich akcji wymagających współpracy wielu ludzi, gdybyśmy nie stanowili zgranego zespołu?
Odnoszą się do oskarżeń Gregorowicza pracownicy MOPS.
Decyzjami burmistrza miasta Lubartów struktura organizacyjna naszego ośrodka została zmieniana poprzez przeniesienie działów Urzędu Miasta Lubartów zajmujących się świadczeniami rodzinnymi, funduszem alimentacyjnym, zasiłkami pielęgnacyjnymi, świadczeniami pielęgnacyjnymi, zasiłkami dla opiekunów osób niepełnosprawnych oraz świadczeniami wychowawczymi 500+ i obsługą karty dużej rodziny. O osoby określane przez pana mianem zdegradowani w Urzędzie Miejskim prosimy zapytać pana burmistrza miasta Lubartów. Podział na gorszych pracujących w ośrodku pomocy społecznej i lepszych zatrudnionych w Urzędzie Miasta, o których pan mówi, niektórych przesuwa się za karę, ociera się o dyskryminację w zatrudnieniu.
Stawiają zarzuty Gregorowiczowi pracownicy MOPS. Sam Gregorowicz, odnosząc się do listu, stwierdził na łamach Wspólnoty.
Moja wypowiedź mieści się w granicach dopuszczalnej dyskusji, nie mam do niej żadnych uwag i nic bym nie zmienił.
Taki stosunek Gregorowicza do własnych wypowiedzi nie dziwi, jeżeli przypomnimy sobie, jak zachowuje się on na sesji Rady Miasta. Przypomnijmy to, co czynił wcześniej.
Kostecka to osoba pozbawiona własnego zdania. Takie zdanie o nowej przewodniczącej Rady Nadzorczej Spółdzielni Mieszkaniowej wzburzy każdego, kto zna Lucynę Kostecką oraz wie, ile zrobiła dla spółdzielni. Jednak nie każdy zna panią Lucynę, ale nawet wówczas uzna, że kierowanie pod adresem kobiety tego typu słów jest, mówiąc delikatnie, nieeleganckie.
Jest jednak osoba, która nie ma hamulców przed tego typu określeniami. Kto pozwala sobie na tego typu pomówienia? O tym w naszym materiale.
Tydzień temu nasza stacja poinformowała o wynikach wyborów do Rady Nadzorczej. Mieszkańcy bloków wybrali m.in. Lucynę Kostecką na członka nowej Rady Nadzorczej, a nowi członkowie Rady powołali Kostecką na przewodniczącą Rady Nadzorczej. Nowa przewodnicząca mogła być także wybrana na ławnika, jednak o czym także mówiliśmy, nie poparli jej m.in. Grzegorz Gregorowicz, Renata Mazur, Grzegorz Jaworski, Jacek Bednarski, Teodor Czubacki czy Jacek Tchórz, czyli ci, którzy jeszcze niedawno zasiadali razem z Lucyną Kostecką w Radzie Nadzorczej lub razem z nią startowali do Rady Miasta. Przypomnienie tego, jak zachowywała się wymieniona szóstka, wywołało reakcję osoby, która reprezentuje Radę Miasta. Mowa o Grzegorzu Gregorowiczu, który stwierdził, że zdanie, które upublicznia, jest nie tylko jego, ale prawdopodobnie także Bednarskiego, Mazur, Jaworskiego, Czubackiego, Tchórza czy reszty radnych. Za chwilę przytoczymy zatem twierdzenia Gregorowicza i prawdopodobnie pozostałej piątki. Jednak wcześniej podkreślamy, że redakcja nie podziela słów. Zerknijmy zatem, co twierdzi Gregorowicz oraz prawdopodobnie Bednarski, Mazur, Jaworski, Czubacki, Tchórz i reszta radnych. Ja mianowicie uważałem, że pani kandydatka Kostecka jest osobą dyspozycyjną wobec pana Tomasiaka, niesamodzielną politycznie i pozbawioną własnego zdania. Prawdopodobnie podobnego zdania byli pozostali w zdecydowanej większości radni.
Podobno jest pani niesamodzielna politycznie, pozbawiona własnego zdania, ale też dyspozycyjna wobec pana Tomasiaka. Jak określiłaby pani tego typu określenia, zdania kierowane pod pani adresem?
Pani redaktor, przeczytałam na Facebooku komentarz pana przewodniczącego Rady Miasta Grzegorza Gregorowicza i zdumiona byłam tym, co przeczytałam. Uważam, że świadczy to tylko i wyłącznie o autorze, który napisał ten tekst.
Przypomnijmy, co mówił szef Rady Miasta o jednej z radnych. Musi się pani przefarbować. To nie słowa spod budki z piwem, to nie wypowiedź niewychowanego klienta obrażającego blondynkę, tak aby ją upokorzyć. Dlaczego zatem cytujemy wypowiedź, która sama w sobie w wielu nas budzi sprzeciw i tak naprawdę nie nadaje się do cytowania? Powód jest wyjątkowo smutny. Owe słowa padły na sesji Rady Miasta i niestety wywołały także niemały rechot niektórych radnych.
Za chwilę zaprezentujemy fragment sesji Rady Miasta, który z pewnością przejdzie do historii, bo nie zdarzyło się do tej pory, aby ci, którzy mają być przykładem dla nas wszystkich, pozwalali sobie na tak niesmaczne uwagi. Na materiale widać, jak radna Ewa Grabek próbuje zgłosić się do głosu. Nowy przewodniczący zamiast radnej dopuszcza do głosu innego radnego, a fakt niedopuszczenia do głosu radnej kwituje stwierdzeniem, które niestety śmieszy niektórych radnych.
Pan radny Jaworski i pani radna Romańska-Serwin. Pan Jaworski był pierwszy. Panie Jaworski. Panie Jaworski, pan był pierwszy, potem pani Romańska-Serwin, a potem pan Krówczyński.
Musi się pani przefarbować. <laughs> Przepraszam. <laughs> Przepraszam.
Po wyjątkowo niestosownej uwadze kilku radnych, ale i sam przewodniczący rechoczą z owej wypowiedzi. Do tego, co zrobił Gregorowicz, odniosła się sama zainteresowana.
Czy posłucha pani rady pana Grzegorza Gregorowicza i przefarbuje pani włosy na inny kolor?
Powiem w ten sposób. Gdy słyszę takie komentarze, to wiem, że takie uwagi często skrywają ukryte kompleksy i lęk przed silnymi kobietami.
A jak pani ocenia takie uwagi, wygłaszane głośno przede wszystkim na forum, na sesji Rady Miasta?
Ja już myślę, że nie będę tego komentowała. Zapewne jest to nie na miejscu.
Osoba reprezentująca pozwalała sobie na jeszcze bardziej ostre wypowiedzi. Dałbym mu w mordę oraz pies cię. To tylko dwa cytaty z wyjątkowo nerwowej reakcji przewodniczącego Rady Miasta Grzegorza Gregorowicza, który w ostrych słowach zaatakował prezesa Jacka Tomasiaka. My nie będziemy używać wulgaryzmów, tak jak Gregorowicz, któremu nie spodobał się nasz ostatni materiał dotyczący kolizji, którą spowodował nie kto inny jak przewodniczący Rady Miasta.
W swojej publikacji Gregorowicz używa języka, którego nie powstydziłby się klient budki z piwem. Zarzuca naszej stacji, że podczas kolizji sugerowaliśmy, jakoby on sam dopuścił się szeregu nadużyć i przekroczeń. Dodatkowo wskazuje, że kolizja, którą spowodował, nie ma związku z pełnioną przez niego funkcją. Jaki związek ma prywatnie wydarzona kolizja drogowa z pełnioną przeze mnie funkcją publiczną, raczy wiedzieć tylko on sam. Moim zdaniem jego chore zainteresowanie moją osobą zaczyna ocierać się o psychopatię. Zastanawiam się, czy za chwilę podległy mu personel będzie próbował sprawdzać zawartość wynoszonych przeze mnie worków ze śmieciami. Jako sprawca nie czuję się z tym dobrze, ale robienie z tego publicznego newsa świadczy o emocjonalnym wzmożeniu zainteresowanego. Stawia poważne zarzuty Gregorowicz. Nie rozumie on, dlaczego mieszkańcy mają prawo dowiedzieć się o tym, że nie kto inny jak właśnie przewodniczący Rady Miasta spowodował kolizję. W sieci jest zatrzęsienie informacji o nieprzewodniczących, a zwykłych radnych, którzy powodowali podobne kolizje. Czy Gregorowicz chce, czy też nie, musi zdawać sobie sprawę, że od kiedy został radnym, a tym bardziej przewodniczącym Rady, jest osobą publiczną i musi się liczyć z zainteresowaniem mediów. W szkolnych czasach w podobnym przypadku zaprosiłbym gościa nad tory i po prostu dałbym mu w mordę. Dzisiaj przychodzi mi do głowy jedynie fragment wiersza Tuwima. Nie powiem nawet pies cię, bo to mezalians byłby dla psa. Nie przebiera w słowach nowy przewodniczący Rady Miasta. Taki język najwyraźniej nie przeszkadza burmistrzowi Krzysztofowi Paśnikowi. Podobnie swoje polubienie dodał także rzecznik prasowy Urzędu Miasta Łukasz Chomicki.
Wyjaśniamy samemu zainteresowanemu, ale także burmistrzowi oraz rzecznikowi, a przede wszystkim naszym widzom, że o owym zdarzeniu dowiedzieliśmy się od świadków, którzy bez trudu odnaleźli naszą redakcję. Co istotne, wszystkie informacje przekazane nam przez świadków potwierdził także przedstawiciel policji. Gregorowicz wciąż siedzi rozparty w swoim fotelu z założonymi rękami. Do mównicy podchodzi radna Romańska-Serwin.
Proszę Państwa, proszę o spokój.
Ja również rezygnuję z członkostwa w Komisji Planowania Przestrzennego. W uzasadnieniu powiem tak, że pan Gregorowicz na ostatniej sesji powiedział mi wprost, że jesteśmy w mniejszości jako opozycja i nie mamy nic do powiedzenia, że koalicja rządząca będzie robiła tak, jak będzie chciała. Więc ja, solidaryzując się z panem Tomasiakiem i Krówczyńskim, składam rezygnację z Komisji Planowania Przestrzennego.
Gdzie pani te dokumenty chce złożyć? Do rady czy do pana burmistrza?
Do pana chyba się...
To proszę, jeśli do rady, to proszę do biura.
Słowo donosiciel zawsze źle się kojarzyło. Przywołaliśmy już definicję ze słownika języka polskiego, ale okazuje się, że z tymi, którzy piszą raporty czy donoszą, rozprawiło się także polskie kino.
Olo, czujesz?
Tak. Ale to nie... To padlina. Jak taki zaczyna od kapowania, to na czym skończy?
Na powązkach.
Przywołany fragment z filmu Psy przeszedł do historii jako jedna z bardziej kultowych scen. Jednak ostatnia sesja to nie kino, choć to, co się tam dzieje, być może posłuży kiedyś za scenariusz niezłej komedii. Zanim jednak o szansach na film pełnometrażowy, zerknijmy, co działo się z 29 na 30 listopada w ratuszu, tuż przed godziną 1 w nocy.
Ma to luźny związek, ale jednak jakiś ma. Proszę Państwa, tu dzisiaj byliśmy świadkami, nie dlatego zgłaszam ten komunikat, ale dzisiaj byliśmy świadkami kilkakrotnego użycia wobec mnie sformułowań typu, że doniosłem, że donosicielem jestem, więc chciałbym to potwierdzić. Tak, proszę Państwa,
To, co stwierdza Gregorowicz, jest wręcz nieprawdopodobne, zatem posłuchajmy jeszcze raz.
ma to luźny związek, ale jednak jakiś ma. Proszę Państwa, tu dzisiaj byliśmy świadkami, nie dlatego zgłaszam ten komunikat, ale dzisiaj byliśmy świadkami kilkakrotnego użycia wobec mnie sformułowań typu, że doniosłem, że donosicielem jestem, więc chciałbym to potwierdzić. Tak, proszę Państwa, że
Analizując wniosek Stowarzyszenia Miasta Obywatelskiego Lubartów, powziąłem podejrzenie, według mnie uzasadnione, że zostało dokonane przestępstwo, choćby w myśl artykułu 233 Kodeksu Karnego, czyli składania fałszywych zeznań, przy analizie oświadczeń majątkowych i zeznań majątkowych pana radnego Polichańczuka. Dlatego na tej podstawie zawiadomiłem zgodnie z poleceniem Kodeksu Postępowania Karnego, konkretnie artykułu, o ile mi się wydaje, 304, prokuraturę, podpisałem się nazwiskiem, imieniem i pieczątką.
Dokładnie 10 lat temu przed Radą Miasta ze swoich grzechów, grzechów, o które posądził tego ostatniego jego były współpracownik i jak się okazało uczestnik wspólnych biesiad, spowiadał się jeden z radnych. Owym grzesznikiem był Andrzej Kardasz, a tym, który doprowadził do publicznego wyznania grzechów przez Kardasza, był jego bliski współpracownik z wcześniejszych lat, czyli Grzegorz Gregorowicz. W 2010 roku drogi Kardasza i Gregorowicza rozeszły się. PiS usunął Gregorowicza ze swoich struktur. 2 lata później były działacz PiS, jak twierdzi wielu, mści się na Kardaszu. Gregorowicz uznał, że Kardaszowi należy wygasić mandat, bo on bawił się kiedyś u Kardasza na imprezie. Mało tego, odwiedzał Kardasza nie jeden raz w jego domu. O owych imprezach mówił na sesji 26 czerwca 2012 roku. Warto zaznaczyć, że Gregorowicz nie był wówczas nawet radnym Rady Miasta.
Dla mnie punktem wyjścia do złożenia tego wniosku o wszczęcie procedury wygaszającej mandat było moje wewnętrzne przekonanie, że należy, że już najwyższy czas, żeby zdemaskować jednolitość funkcjonującej w naszej przestrzeni publicznej w Lubartowie pojęć zameldowania i stałego zamieszkiwania z zamiarem stałego pobytu. Jeśli uważa, że on nie mieszka w Szczekarkowie, tylko mieszka w obwodzie, czyli tam, gdzie jest zameldowany, to uważam, że mamy do czynienia nie z wykroczeniem, ale z poświadczeniem nieprawdy w dokumentach urzędowych, takich jak na przykład w oświadczeniu majątkowym. Ja kilka lat temu brałem udział wraz z licznym gronem moich kolegów i koleżanek w obsiedlinach domu pana Kardasza w Szczekarkowie i składałem się nawet na państwa prezent obsiedlinowy. Ja wielokrotnie byłem w tym domu osobiście.
Kardaszowi Rada nie wygasiła wówczas mandatu. Mija 10 lat i okazuje się, że Gregorowicz po raz kolejny donosi na swojego byłego współpracownika. Osobę, z którą współpracował w 2019 roku, kiedy to najpierw złożył projekt uchwały o podwyżkę diet, a później przy wsparciu owej osoby najpierw odwołał razem z nim z funkcji przewodniczącego Jacka Tomasiaka i dzięki głosom owego współpracownika wybrany został na funkcję przewodniczącego Rady Miasta. Z czasem ów współpracownik z 2019 roku zorientował się, jak wielki błąd popełnił, wybierając Gregorowicza na przewodniczącego, i zaczął go krytykować. Z sesji na sesję widać było, że drogi Gregorowicza i Marka Polichańczuka, bo to o nim mowa, coraz bardziej się rozchodzą. Co ciekawe, Polichańczuk na sesji stawał w obronie radnego Jacka Tomasiaka, którego kiedyś odwołał, aby utorować drogę Gregorowiczowi do funkcji przewodniczącego.
To także nie podobało się byłemu współpracownikowi z 2019 roku i beneficjentowi oddanych przez Polichańczuka głosów.
Popisy Gregorowicza nie spodobały się mieszkańcom Lubartowa, którzy nie poparli kandydatury tego ostatniego na człowieka roku.
I być może patrząc na to, czego dokonał w lubartowskim samorządzie w 2019 roku Grzegorz Gregorowicz, mieszkańcy Lubartowa uznali, że powinien on zostać znokautowany. Używając dalej języka sportowego, wynik autora uchwały dietetycznej to z pewnością czerwona kartka. Nowy przewodniczący zdobył zaledwie 2 głosy. Już nie jako przewodniczący, ale jako zwykły radny Gregorowicz nie przebiera w słowach. Fragment, który dzisiaj przywołaliśmy, to tylko część z tego, co wydarzyło się na ostatniej sesji. Gregorowicz nie pełni już funkcji przewodniczącego Rady, jednak zdegradowanie go najwyraźniej nie nauczyło go jednego. Pokory, szczególnie tej dotyczącej nieeleganckich, mówiąc delikatnie, porównań. Dokładnie za rok odbędą się wybory i to wyborcy ocenią, czy warto głosować na takich radnych jak ten od Korytka. Kanał S, Angelika Karasek.